Dzień dobry. Witajcie kochani. Dzisiaj jest taką, raczej w takim plażowym nastroju, dlatego że chciałam Wam powiedzieć, że niezwykle, ale to naprawdę niezwykle obecnie jest ważne utrzymywanie równowagi między zaangażowaniem a wypoczynkiem. Te zasoby, które odzyskujemy w chwili, kiedy jesteśmy w sobie, ze sobą, kiedy robimy rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, rzeczy, które potrafią nas wyłączyć z tego działania, z myślenia, z kreowania. To są takie chwile, które, to wiecie, to jest tak jak z dzieckiem. Ja jestem akurat tą szczęściarą, że obserwuję. Obecnie mam trzyletnią wnusię, taką malutką, i obserwuję moją córkę i wnusię, które są ze sobą 24 godziny na dobę z uwagi na to, że nie mieszkają w Polsce i nie ma tam nikogo do opieki. I to po prostu jest oczywiste, że kiedy jesteśmy nawet z najbardziej ukochaną istotą 24 godziny na dobę i cały czas jesteśmy w tym jednym nurcie, w tym jednym trybie, w tej jednej historii, to po czasie przychodzi pewnego rodzaju zmęczenie i taka potrzeba przeżycia czegoś innego. I to jest oczywiście naturalne, kiedy dziecko jest bardzo małe, jest noworodkiem, to w ogóle <laughs> takie przestrzenie się nie pojawiają. Natomiast naturalnie, kiedy jest zachowana właśnie równowaga, kiedy to jest w nas odkryte, nie wyćwiczone, a odkryte, ta prawdziwa jakość tej równowagi, to zachowujemy ją po prostu wszędzie. I tak samo teraz jest bardzo ważne to dlatego, że w chwilach, kiedy się wyłączamy, przychodzi tak wiele uniwersalnych pomysłów, tak pięknych, tak szybko widać owoce tego. <laughs> No, już wielokrotnie mówiłam, że czasami bywa tak, że nie zdążę nawet dokończyć myśli, a to już się zaczyna dziać. Także to, co nazywamy prawem przyciągania, to, co nazywamy prawem kreacji, to jest głównym, jak gdyby, jakby to nazwać, takim filarem tutaj jest właśnie utrzymywanie równowagi między wypoczynkiem a zaangażowaniem. I błędnie, naprawdę błędnie wiele osób nadal myśli tak bardzo schematycznie z pola 3G, te sukcesy, te cele, te gonitwy, rywalizacja, to wszystko już jest dawno nieaktualne, kochani. Jak widać, ja już swoje dzisiaj zrobiłam, zamówień mnóstwo przyjęłam, teraz sobie robię przerwę i właśnie w tej przerwie dzielę się z Wami tym, co do mnie przyszło. Trzymajcie się, hej!